Ostatnio kupiłem sobie taki dysk i ponoć ma wbudowane ponad sto tysięcy gier z ponad siedemdziesięciu różnych konsol, więc może chodźmy sprawdzić, czy aby na pewno to nie jest jakiś scam i czy to jest jakieś warte uwagi. A no i jak coś, to link do tego zostawiam wam w bio. Po podłączeniu powinien się zaświecić na zielono, to znaczy, że działa. A no i jak coś, to przychodzi razem z dwoma padami, więc no naprawdę spoko. Ej, dobra, zobaczcie, jest tu naprawdę ponad sto tysięcy gier. No i dobra, chodźmy teraz zobaczyć, jakie tu są konsole. Dobra, z tego, co widziałem, to jest tu P S trzy, P S dwa, Xbox, Nintendo, Gameplay. No i naprawdę tego tu jest masa. Sami zobaczcie, ja tu jadę i jadę i to się nie kończy, no naprawdę nigdy nie będzie takiej sytuacji, że chcecie sobie w coś pograć, a tej gry akurat nie będzie. A jeśli chcesz, abym sprawdził, czy jest tu gra, w którą ty byś chciał zagrać, to napisz nazwę jej w komentarzu.